Tam często się zdarzało, że słyszałam, że Greta nie pasuje, Greta nie pasuje, nie pasuje, nie pasuje. Nie, że ktoś mnie sprawdził, tylko że nie pasuje.
Mhm.
A nie pasuje w świecie aktorskim? Co to znaczy, no nie? Patrzymy na...
No właśnie, bo chodzi o twoją urodę?
No tak, jeżeli nikt mnie nie mógł jeszcze...
Że nie jesteś klasyczną Słowianką?
Pozostawmy to bez komentarza. <laughs>
No nie wiem, bo w zasadzie nie wiem, jak to jest w świecie filmowym.
Ja też, znaczy, no, ja sama próbuję chyba znaleźć odpowiedź albo zrozumieć, bo ja rozumiem, gdybym mogła po prostu się pokazywać, ktoś by stwierdził, że się nie, do czegoś po prostu, nie wiem, nie udało mi się czegoś przejść, nie zrobiłam czegoś dobrze, ale to nie pasuje, jest takim krzywdzące na pewno.
Krzywdzące.
I raczej podejrzewam, mówię o moim wyglądzie. Nie wiem.
Jak czujesz? Masz wrażenie, że kiedyś jakaś cię rola ominęła ze względu na orientację?
To znaczy wiem, że na pewno przy poprzedniej władzy tak było, że trochę inaczej wyglądały te możliwości albo ich brak. Wiem też, że po moim coming outie dużo jakby to zrobiło jakiś taki rozgłos.